Adam Murkie, brawa dla nich. Średnio, ale dzisiaj jest bardzo fajna frekwencja. Widzę, że z dwadzieścia osób co najmniej uczestniczy w warsztatach, w tym osoby dorosłe, więc super. Te osoby będą mogły nauczyć się jeździć na desce. Switch on Tour, tydzień trzeci, warsztaty na skateparku w Kołobrzegu. Od godziny dziesiątej zaczęliśmy grupę początkującą, średnio zaawansowaną. Widzę, że grupa średnio zaawansowana chyba ma podstawy ollie już u Adama. Grupa początkująca już jeździ, widzę tutaj przy asyście instruktora Borysa. I co, jesteśmy tutaj do godziny dwunastej trzydzieści. W przerwie między warsztatami mamy jeszcze jedne warsztaty radzenia sobie z emocjami i jesteśmy również tutaj w Kołobrzegu za tydzień o godzinie piętnastej, czyli to będzie sobota jedenastego maja, a potem będzie finał warsztatów, czyli dziewiętnastego maja, niedziela o godzinie jedenastej.
Przodu deski, wtedy zaczynam się przechylać.
Dzień o godzinie piętnastej w tym samym miejscu. Godzina piętnasta.